Otwieram 36. sesję Rady piątej kadencji Rady Powiatu w Myśliborzu, zwołaną w trybie artykułu 15 ust. 7 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym. Witam serdecznie panie radne, panów radnych oraz mieszkańców powiatu myśliborskiego biorących udział w dzisiejszych obradach, jak również przedstawicieli mediów i prasy. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 18 radnych, co stanowi kworum do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał Rady. Przejdziemy teraz do punktu drugiego porządku obrad, przedstawienie porządku obrad. Odczytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Odwołanie starosty myśliborskiego. 3.1. Zapoznanie się z wnioskiem radnych o odwołanie starosty myśliborskiego. Punkt 3.2. Zapoznanie z opinią Komisji Rewizyjnej w sprawie wniosku radnych o odwołanie starosty myśliborskiego. Punkt 3.3. Dyskusja w sprawie wniosku o odwołanie starosty myśliborskiego. Punkt 3.4. Wybór komisji skrutacyjnej. Punkt 3.5. Sporządzenie kart do głosowania. Punkt 3.6. Głosowanie i ogłoszenie jego wyników. I punkt czwarty. Podjęcie uchwały Rady Powiatu w Myśliborzu w sprawie stwierdzenia odwołania starosty myśliborskiego. Punkt piąty. Podjęcie uchwały Rady Powiatu w Myśliborzu w sprawie stanowienia o kierunku działania Zarządu Powiatu Myśliborskiego. Punkt piąty, proszę. I proszę, udzielam głosu radnemu Wojciechowi Wojtkiewiczowi.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Zebrani, za zgodą wnioskodawców o zwołanie dzisiejszej sesji proponuję zmianę dzisiejszego porządku obrad sesji poprzez wprowadzenie na dzisiejszej sesji trzech bardzo istotnych uchwał, nad którymi wczoraj procedował Zarząd Powiatu. Zmiana ta jest podyktowana tym, że Na wczorajszym posiedzeniu zarządu przyjęliśmy i skierowaliśmy na sesję trzy uchwały. Pierwsza uchwała: podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w 2017 roku. Ze względu na to, że mamy już 9 marzec, jest dużo wniosków. Sesja będzie dopiero planowana, kolejna gdzieś może odbyć się za tydzień. W związku z tym zasadne byłoby, jeżeli jest Rada w komplecie praktycznie i może podejmować uchwały, żebyśmy to wprowadzili dzisiaj. Tak samo jak kolejną uchwałę w sprawie podjęcia uchwały dotyczącej ustalenia kosztów i kryteriów zasad rozpatrywania wniosków dofinansowywanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oraz podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Działań na rzecz Osób Niepełnosprawnych na lata 2017-2021. Dlaczego te zmiany? A mianowicie na ostatniej sesji Rady Powiatów zgłaszane były wnioski komisji, które pozytywnie rozpatrzył Zarząd Powiatu, tak jak powiedziałem, w dniu wczorajszym. Chodzi tu o to, żeby zdążyć, tak, ze złożeniem projektu dotyczącym ujęcia termomodernizacji regionalnej placówki opiekuńczo-terapeutycznej. Chodzi o windę dla regionalnej placówki opiekuńczo-terapeutycznej oraz o schodołazy, o które zwrócił się burmistrz, tak, w kilku szkołach, żeby zainstalować. W związku z tym, że termin złożenia tego wniosku, tak jak mówiliśmy to na ostatniej sesji, mija 15, zasadnym jest wprowadzenie tego dzisiaj, żeby Centrum Usług Wspólne mogło rozpocząć realizację tego zadania, tak samo jeśli chodzi o PCPR, żeby mogli rozpatrywać wnioski. I proszę Wysoką Radę o wprowadzenie tych punktów do porządku dzisiejszej sesji. W punkcie pierwszym, drugim, trzecim.
W związku z tym, że padł wniosek o wprowadzenie do porządku obrad uchwał, przystąpimy kolejno do głosowania i tylko jeszcze ułożymy te.
Projekty są uchwały.
Proszę.
To Wysoka Rado, zwracam uwagę, że no co najmniej przynajmniej trzech radnych powinno zgłosić inicjatywę uchwałodawczą, nie? Bo tu ja nie wiem, czy pan Wojtek w własnym imieniu tylko, czy...
Nie, w imieniu wnioskodawców wszystkich.
A, czyli wszystkich. Okej, dobra.
Czy wnioskodawcy wyrażają zgodę na wprowadzenie do porządku obrad wnioskowanych projektów?
Tak, nie no, zgoda.
Nie. Najpierw jest zapytanie, czy wnioskodawca sesji wyraża zgodę.
Tak.
I była taka zgoda, tak, bo są tu wątpliwości, dlatego pytam. I teraz przystąpimy kolejno do przegłosowania o wprowadzenie projektów uchwał. To jest cały wniosek. Gdzie są te uchwały? Te? Nie.
To zgodziłeś się z zarządem, to jest
W takim razie przystępujemy do głosowania kolejno wprowadzenia trzech uchwał. I kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w 2017 roku jako punkt trzeci porządku obrad. Kto jest za, proszę o podniesienie kart. Proszę radnych, żeby słuchali, bo będziemy się tak gubić. Kto jest za, proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Następny. Kto jest przeciw? I kto wstrzymał się od głosu? Stwierdzam, dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w 2017 roku został wprowadzony do porządku obrad w punkcie trzecim. Za wnioskiem głosowało 12 radnych, przeciwnych było 3 radnych i jeden radny wstrzymał się od głosu. Jeżeli ktoś z radnych chce coś powiedzieć, proszę podnieść rękę, tak, i ja udzielę głosu, jeżeli są jakieś wątpliwości. Proszę, pan radny Janusz Fabiańczyk.
Pani Przewodnicząca, w liczeniu troszeczkę był mały błąd. Na pewno się dwóch wstrzymało członków radnych.
Dobrze. To bardzo proszę, żeby radni podnieśli tak kartę do głosowania, żeby wzięli pod uwagę to, że my tu siedzimy. Jeżeli ktoś jest oparty o krzesło, gdzieś tam trzyma rękę, to nie widać. Tak? Ja bardzo proszę, żeby to było wyraźnie określone, żebyśmy my mogli tu z tego miejsca widzieć, żeby policzyć głosy. Czyli przystępujemy tak, reasumpcja głosowania i będziemy jeszcze raz głosować. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad projektu uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w 2017 roku w punkcie trzecim porządku obrad? Kto jest za? Proszę o podniesienie kart do głosowania i proszę chwilę trzymać te karty. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. I kto się wstrzymał od głosu?
No trzech było cały czas.
Czy radni mogliby nie komentować? No jest jednak już zupełnie, to jest drugi wynik już, tak?
Nie komentujemy, stwierdzamy fakt.
Ale my jeszcze nie podaliśmy wyniku. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w 2017 roku został wprowadzony do porządku obrad w punkcie trzecim. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie ustalenia kryteriów i zasad rozpatrywania wniosków dofinansowywanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w 2017 roku jako punkt czwarty do porządku obrad. Kto jest za wprowadzeniem projektu uchwały? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. I kto wstrzymał się od głosu?
Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie ustalenia kryteriów i zasad rozpatrywania wniosków dofinansowywanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w 2017 roku został wprowadzony jako punkt czwarty do porządku obrad. Za wnioskiem głosowało 12 radnych, 3 radnych było przeciwnych i 3 radnych wstrzymało się od głosu. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie przyjęcia powiatowego programu działań na rzecz osób niepełnosprawnych na lata 2017-2021 jako punkt piąty porządku obrad. Kto jest za wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Działań na rzecz Osób Niepełnosprawnych na lata 2017-2021 został wprowadzony do porządku obrad jako punkt piąty. Za wprowadzeniem głosowało 12 radnych, przeciwnych było 3 radnych i 3 radnych wstrzymało się od głosu. W związku z tym chyba odczytam. Proszę, radna Urszula Sawicka.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, mam jeszcze jeden wniosek o zmianę porządku obrad i umieszczenie w punkcie chyba szóstym projektu uchwały Rady Powiatu zmieniającego uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego. I przedstawię tu. I prosiłabym, jeżeli będzie przegłosowane, o skserowanie tych projektów uchwał i małą przerwę w celu zapoznania się radnych z tymi projektami.
Tak. Dziękuję. I przejdziemy do przegłosowania wniosku o wprowadzenie projektu uchwały Rady Powiatu zmieniającą uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego jako wprowadzenie do punktu 6 porządku obrad. I poddaję pod głosowanie.
Ale moglibyśmy się dowiedzieć, co w tej uchwale jest w ogóle, bo Przerwy na
Czy pan Potyra, jeżeli chce zabrać głos, proszę, może iść, proszę. Proszę bardzo.
Będziemy wiedzieć, co ja głosuję, tak?
Ale proszę, żeby radny się uspokoił.
Pani
Proszę, żeby radni przestali rozmawiać.
Przewodnicząca, Szanowni Państwo, uchwała zmieniająca uchwałę, ale jeżeli można, bym prosił radną Sawicką o przeczytanie po prostu o co chodzi dokładnie, o jaką uchwałę, co zmieniamy. Dziękuję bardzo.
Proszę, niech pani radna udzieli wyjaśnienia.
Jeżeli Państwo sobie życzą, to albo tą uchwałę mogę odczytać, albo możemy zrobić tą przerwę teraz i...
Proszę odczytać.
No dobrze.
Ale pani radna, i tak zrobimy przerwę dla uchwał pefronowskich, bo o to się radni nie troszczyli. Ja będę prosiła, żeby te uchwały skierować i przekazać radnym do zapoznania.
No dobrze, to odczytam.
Bardzo proszę.
Uchwała Rady Powiatu zmieniająca uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego. Po podstawie prawnej paragraf 1.1. W uchwale nr 34/186/2017 Rady Powiatu w Myśliborzu z dnia 1 marca 2017 roku w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Paragraf 2.1. Należności i zobowiązania likwidowanej jednostki przejmuje Starostwo Powiatowe w Myśliborzu. 2. Zespół składników materialnych i niematerialnych, które służą do wykonywania pracy w likwidowanej jednostce budżetowej, stanowiący część zakładu pracy w zakresie obsługi finansowej, organizacyjnej i obsługi administracyjnej, o którym jest mowa w paragrafie 2.2 statutu likwidowanej jednostki, stanowiącego załącznik nr 1 do uchwały nr 20/120/2016 Rady Powiatu w Myśliborzu z dnia 20 czerwca 2016 roku, przejmują dotychczasowe jednostki obsługiwane, o których jest mowa w paragrafie 2.2 uchwały nr 20/120/2016 Rady Powiatu w Myśliborzu z dnia 20 czerwca 2016 roku w sprawie utworzenia Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego.
3. Pozostały majątek likwidowanej jednostki pozostaje własnością powiatu myśliborskiego i podlega nieodpłatnemu przekazaniu starostwu powiatowemu w Myśliborzu. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi powiatu. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I uzasadnienie do tego projektu uchwały. Zgodnie z artykułem 231 paragraf 1 Kodeksu Pracy w razie przejścia zakładu pracy lub jego części na innego pracodawcę staje się on z mocy prawa stroną w dotychczasowych stosunkach pracy. Kodeks pracy nie definiuje pojęcia zakładu pracy, jednak w doktrynie wskazuje się, iż jest to zespół składników materialnych i niematerialnych, które służą do wykonywania pracy. Artykuł 12 ustęp 3 ustawy o finansach publicznych stanowi, iż likwidując jednostkę budżetową, organ stanowiący określa przeznaczenie mienia znajdującego się w zarządzie tej jednostki. Rada Powiatu w Myśliborzu postanawia o przekazaniu mienia likwidowanej jednostki budżetowej, stanowiącego zakład pracy lub jego część, na dotychczasowe jednostki obsługiwane przez Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego. Z mocy prawa dochodzi do wejścia podmiotów przejmujących w prawa i obowiązki dotychczasowego pracodawcy w sposób określony w artykule 231 paragraf 1 Kodeksu Pracy. Zgodnie z artykułem 231 paragraf 6 Kodeksu Pracy przejście zakładu pracy lub jego części na innego pracodawcę nie może stanowić przyczyny uzasadniającej wypowiedzenie przez pracodawcę stosunku pracy. Podjęcie niniejszej uchwały jest zasadne ze względu na ochronę trwałości stosunku pracy pracowników zatrudnionych w likwidowanej jednostce budżetowej w celu zabezpieczenia należytego wykonywania zadań jednostek obsługiwanych z zachowaniem ciągłości.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do przegłosowania wniosku radnej o ujęcie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego, ujęcie w punkcie szóstym porządku obrad. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie kart do głosowania.
O wprowadzenie, tak?
Wprowadzenie do porządku obrad.
Przepraszam, o wprowadzenie do porządku uchwały. Kto jest za, proszę podnieść. Czy mamy karty? Kto jest przeciw?
I kto wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego został wprowadzony do porządku obrad w punkcie szóstym. Za wprowadzeniem głosowało 11 radnych, 7 radnych było przeciwnych i 1 radny wstrzymał się od głosu.
Nie może być.
Nie może być, bo
Jest nas 18.
Jedna osoba gdzieś Jeden radny.
Sześcioro.
Sześć. Jeszcze raz.
Czyli jest reasumpcja?
Nie, po co?
To może ogłoszę jeszcze raz wyniki. 11 radnych głosowało za wprowadzeniem, 6 radnych było przeciw i 1 radny wstrzymał się od głosu. W związku z, widzę, że już nie ma osób zgłaszających się, w związku z tym, że zmieniono porządek obrad, ogłoszę taką przerwę techniczną, aby panie tu mogły szybko wydrukować wszystkim radnym porządek obrad i projekty uchwał. I w tej chwili ogłaszam 10 minut, jeżeli trzeba będzie, to zwiększymy, tak, przerwę. Ogłaszam 10 minut przerwy.